Cześć, witam. Pojazd, który widzicie tutaj za mną, to jest, można to nazwać mobilnym punktem kawowym, <laughs> albo w skrócie po prostu kawiarnią rowerową. Jest to, jeśli ktoś kojarzy velotaryfę, no to jest to reinkarnowana velotaryfa na taką kawiarkę, z której będzie można napić się kawy, herbaty, gorącego kakao i też poczęstować się jakimś słodkim ciastkiem, może ciastem. No i miejmy nadzieję, że tutaj dzisiejsza wizyta w Urzędzie Miasta Łodzi sprawi, że będę mógł również sprzedawać tą kawę w innych miejscach w Łodzi, między innymi na Piotrkowskiej. No, w Łodzi istnieje generalnie problem z gastronomią, handlem obwoźnym. Poza trzema wyjątkami, które stanowią saturatory. Wydaje mi się, że estetycznie i funkcjonalnie nie odbiegam chyba od funkcjonowania saturatorów latem. W związku z tym jestem dzisiaj tutaj na dziedzińcu Urzędu Miasta Łodzi razem ze swoją mobilną rowerową kawiarnią. Mam nadzieję, że się uda.